Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, jedenasta siedemnaście et opublikowano, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, siedemnasta czterdzieści dwa et felgi samochodowe są jednym z elementów, które z czasem ulegają największemu zniszczeniu, zwłaszcza ze względu na warunki jazdy. Przejmują one dużą część ciężaru samochodu, a także otrzymują wiele uderzeń i zadrapań od innych czynników, takich jak krawężniki, wyboje i inne. Gdy felgi są wgniecione, porysowane lub wgniecione, odbierają estetykę samochodowi. Ale jeśli są bardziej wygięte niż powinny, może nie być możliwe ich naprawienie, więc należy je wymienić. W tym artykule dowiesz się, czy możliwa jest naprawa wygiętych felg. Wygięta felga nie będzie w stanie zapewnić prawidłowego toczenia się samochodu. Felgi to metalowa część, której kształt różni się w zależności od typu i rozmiaru pojazdu, a której zadaniem jest podtrzymywanie opony, aby zachowała swój kształt podczas toczenia. Felgi można znaleźć między innymi w pojazdach takich jak samochody, motocykle, ciężarówki, rowery. Felga jest bardzo ważnym elementem, a jej dobry stan zapewnia bezpieczną i komfortową jazdę. Jednak felgi są zawsze narażone na złe warunki terenowe, z wybojami, wybojami i innymi elementami, które, jeśli w nie uderzysz, mogą skończyć się ich wygięciem. Co się stanie, jeśli mam wygiętą obręcz? Gdy felga jest zgięta, wygięta lub wygięta, występują drgania kierownicy, które mogą być bardzo niewielkie i niezauważalne, ale istnieją i powodują długotrwałe uszkodzenia kołnierzy felg i przegubów kulowych. Już jeśli uderzenie w kołnierz felgi jest bardzo silne, felga z pewnością nie będzie już uszczelniona i nie będzie można jej napompować. Czy wygiętą felgę można naprawić? Obręcze stalowe i obręcze ze stopów mają swoje wady i zalety. Mówiąc dokładniej, obręcze stalowe są bardziej miękkie, łatwiej się wyginają, nie są tak atrakcyjne wizualnie i rdzewieją. Jednocześnie felgi stalowe są znacznie tańsze niż felgi aluminiowe, często cięższe i tańsze w naprawie. Felgi aluminiowe są twardsze, łatwiej się wyginają, są bardziej atrakcyjne i lżejsze niż felgi stalowe, nigdy nie rdzewieją i są dostępne w wielu różnych modelach i rozmiarach. Są jednak droższe i droższe w naprawie w przypadku pęknięcia lub wygięcia. Gdy stalowa felga jest wygięta, Jej naprawa staje się dość prymitywna. W słabiej wyposażonych warsztatach naprawy opon dokonuje się tego za pomocą młotka lub stukania. Metal powraca do swojego pierwotnego kształtu bez ryzyka pęknięcia. Najlepiej jednak naprawić go za pomocą prasy hydraulicznej, która wywiera dużą siłę progresywną, a nie krótkie uderzenie. W przypadku felg aluminiowych naprawa musi być przeprowadzona na gorąco. Oznacza to, że naprawiany obszar należy podgrzać otwartym płomieniem lub specjalnym palnikiem. W ten sposób stop staje się plastyczny i nie ma ryzyka, że pęknie pod naciskiem prostownicy. Czy dobrze jest naprawić wygiętą felgę? Jeśli udasz się do warsztatu oponiarskiego i powiedzą ci, że twoje felgi są wygięte, ale na pierwszy rzut oka niewiele widać, to zastanów się dobrze, czy warto w to inwestować. Jeśli koła są wygięte w normalnych granicach, T J małe nierówności, których nie czujesz, a felgi nie wydmuchują powietrza w twoim kierunku, wyprostuj je, jeśli masz pieniądze. Jeśli masz poważniejsze przypadki lub nie podoba ci się wygląd kwadratowej obręczy, wymień je. Możesz być zainteresowany, jak prawidłowo usunąć naklejki poduszek powietrznych z osłon przeciwsłonecznych samochodu. Jak dopasować pedały samochodu do swojego rozmiaru, hałas wydechu, usterka mechaniczna czy drobny problem. Warsztat naprawy skrzyni biegów w pobliżu, części i naprawy.